Dzień dobry, drodzy Państwo. Jeśli pobieracie emeryturę z Z U S u i zastanawiacie się, dlaczego wasza grudniowa wypłata może wyglądać inaczej niż zwykle, to proszę zostańcie ze mną przez najbliższe kilka minut, bo to, co wam zaraz powiem, może sprawić, że wasza emerytura wzrośnie nawet o kilkaset złotych miesięcznie. Wiem, że brzmi to jak obietnica, której słyszeliście już wiele razy, ale tym razem mówimy o konkretnym mechanizmie, który działa automatycznie w Z U S każdego grudnia. Nie musicie składać żadnych wniosków, nie musicie stać w kolejkach, ale, i to jest kluczowe, musicie wiedzieć, czy wszystkie wasze składki zostały właściwie uwzględnione, bo jeśli gdzieś jest błąd, nikt wam o tym nie powie. Wyobraźcie sobie sytuację, pracowaliście jeszcze rok lub dwa lata po przejściu na emeryturę, płaciliście składki, a potem przyszedł grudzień i nagle okazuje się, że wasza emerytura wzrosła o trzysta, czterysta, a czasem nawet sześćset złotych. To nie jest żaden cud, to jest efekt corocznego przeliczenia, o którym niestety wielu emerytów w ogóle nie wie. Dzisiaj wszystko wam wytłumaczę krok po kroku, pokażę konkretne przykłady i powiem, co musicie sprawdzić, żeby nie stracić ani złotówki. Zacznijmy od podstaw, bo wiem, że temat przeliczenia emerytur brzmi skomplikowanie, ale obiecuję, że za chwilę wszystko stanie się jasne. Z U S co roku w grudniu automatycznie przelicza emerytury dla tych osób, które po przejściu na emeryturę nadal pracowały i opłacały składki na ubezpieczenie społeczne. To niezwykle ważne, więc powtórzę, jeśli po tym, jak zaczęliście pobierać emeryturę, nadal byliście zatrudnieni nawet na część etatu, nawet przez kilka miesięcy, to w grudniu Z U S powinien wziąć te dodatkowe składki i przeliczyć waszą emeryturę na wyższe świadczenie. Nie mówimy tutaj o trzynastce ani czternastce, tylko o trwałym podwyższeniu waszej podstawowej emerytury, które będziecie dostawać każdego miesiąca przez resztę życia. Jak to działa w praktyce? Wyobraźcie sobie, że przeszliście na emeryturę w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i dostajecie podstawowe świadczenie, powiedzmy trzy tysiące dwieście złotych miesięcznie. Potem przez cały rok pracowaliście jeszcze na pół etatu w waszej starej firmie, bo trzeba było dorobić, pomóc dzieciom, albo po prostu nie chcieliście siedzieć w domu. Z waszego wynagrodzenia cały czas były odprowadzane składki emerytalne do Z U S u. Te składki, które wpłaciliście w ciągu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, Z U S teraz, w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bierze pod uwagę i przelicza waszą emeryturę. W efekcie od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku będziecie dostawać nie trzy tysiące dwieście, tylko na przykład trzy tysiące pięćset złotych. Ta podwyżka o trzysta złotych zostaje z wami na zawsze. Teraz najważniejsze pytanie, kto dostanie to przeliczenie automatycznie? Z U S sam powinien zrobić wszystkie obliczenia dla osób, które spełniają warunki. Nie trzeba składać żadnego dodatkowego wniosku, co jest świetną wiadomością dla tych, którzy boją się biurokracji. Jeśli w ciągu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pracowaliście i opłacaliście składki, a jednocześnie pobieraliście już emeryturę, to w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Z U S powinien automatycznie przeliczyć wasze świadczenie.
Kluczowe słowo tutaj to powinien, bo jak pewnie sami wiecie z doświadczenia, urząd to urząd i czasami zdarzają się błędy albo opóźnienia. Dlatego właśnie dzisiaj chcę was nauczyć, jak sprawdzić, czy wszystko poszło jak należy. Po pierwsze, jeśli wiecie, że pracowaliście po przejściu na emeryturę, to w grudniu lub na początku stycznia koniecznie sprawdźcie swoją decyzję emerytalną. ZUS wysyła nową decyzję pocztą na wasz adres zameldowania. W tej decyzji będzie napisane, jaka jest wasza nowa kwota emerytury i od kiedy obowiązuje. Jeśli taka decyzja nie przyjdzie do końca grudnia, to znaczy, że coś poszło nie tak. Może ZUS nie otrzymał informacji o waszych składkach, może wasz pracodawca nie zgłosił ich prawidłowo, albo może jest po prostu jakiś błąd w systemie. Co wtedy robić? Najlepiej jak najszybciej umówić wizytę w oddziale ZUS lub zadzwonić na infolinię. Macie prawo zapytać, dlaczego nie dostałem przeliczenia, skoro pracowałem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Pracownik musi sprawdzić waszą historię składek i wyjaśnić sytuację. Jeśli rzeczywiście składki były opłacane, a ZUS ich nie uwzględnił, możecie złożyć wniosek o ponowne przeliczenie emerytury. To jest wasza pieniądze, więc absolutnie nie zostawiajcie tego na pastwę losu. Teraz kilka konkretnych przykładów, żebyście wiedzieli, ile można realnie zyskać. Pani Janina z Krakowa, siedemdziesiąt dwa lata, przeszła na emeryturę w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jej podstawowa emerytura wynosiła dwa tysiące osiemset złotych. Potem przez kolejny rok pracowała jeszcze w sklepie osiedlowym na pół etatu, zarabiając około dwa tysiące złotych miesięcznie. Z tego wynagrodzenia jej pracodawca odprowadzał składki emerytalne. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ZUS przeliczył jej emeryturę i od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku pani Janina dostaje trzy tysiące sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie. To oznacza podwyżkę o trzysta pięćdziesiąt złotych każdego miesiąca, co daje jej dodatkowe cztery tysiące dwieście złotych rocznie. Wyobraźcie sobie, co można zrobić z taką kwotą: leki, rachunki, prezenty dla wnuków. Inny przykład to pan Zbigniew z Poznania, sześćdziesiąt osiem lat. On po przejściu na emeryturę dalej prowadził działalność gospodarczą jako konsultant. Zarabiał nieregularnie, czasem trzy tysiące, czasem pięć tysięcy złotych miesięcznie, ale zawsze opłacał pełne składki ZUS-owskie. Po rocznym przeliczeniu jego emerytura wzrosła o pięćset dwadzieścia złotych miesięcznie. To już ponad sześć tysięcy złotych rocznie więcej w kieszeni. Pan Zbigniew powiedział mi, że dzięki temu mógł w końcu przestać martwić się o comiesięczne rachunki i nawet zaplanował z żoną wyjazd nad morze. Ale uwaga, jest tutaj także druga strona medalu, o której muszę wam powiedzieć. Nie zawsze przeliczenie oznacza wielką podwyżkę. Jeśli pracowaliście krócej, na przykład tylko przez kilka miesięcy, albo zarabialiście bardzo niewiele, to podwyżka może być symboliczna, pięćdziesiąt sto złotych miesięcznie. To wciąż coś, ale nie róbcie sobie zbyt wielkich nadziei, jeśli wasza praca po emeryturze była sporadyczna.
ZUS liczy to wszystko bardzo dokładnie na podstawie wpłaconych składek i waszego kapitału początkowego. Chcę wam też powiedzieć o czymś, o czym rzadko się mówi, a co może być pułapką. Jeśli po przejściu na emeryturę pracowaliście, ale wasz pracodawca nie zgłosił was do ZUS-u albo nie odprowadzał składek, to oczywiście nie dostaniecie żadnego przeliczenia. Niestety zdarza się to częściej, niż byśmy chcieli, zwłaszcza przy pracy na czarno lub gdy pracujecie u kogoś, kto próbuje oszukiwać system. W takiej sytuacji jesteście sami poszkodowani, bo nie tylko nie macie przeliczonej emerytury, ale też te miesiące pracy w ogóle się nie liczą. Dlatego bardzo ważne jest, żeby zawsze sprawdzać, czy pracodawca faktycznie odprowadza wasze składki. Możecie to zrobić, logując się na platformę usług elektronicznych ZUS-u, czyli na stronie internetowej ZUS-u w zakładce P U E. Tam zobaczycie całą historię waszych składek. A co jeśli macie już emeryturę, ale przez ostatni rok nie pracowaliście? Czy w ogóle coś się zmieni w waszej grudniowej wypłacie? Odpowiedź brzmi tak, ale z innego powodu. W marcu każdego roku ZUS przeprowadza waloryzację emerytur, czyli podwyższa je o wskaźnik inflacji i wzrostu płac. To się dzieje automatycznie dla wszystkich emerytów. Natomiast to grudniowe przeliczenie, o którym dzisiaj mówimy, dotyczy tylko tych, którzy po przyznaniu emerytury nadal składali dodatkowe składki. Więc jeśli nie pracowaliście, to niestety w grudniu nie zobaczycie żadnej zmiany związanej z przeliczeniem składek. Teraz bardzo ważna sprawa, kiedy dokładnie przyjdą te pieniądze? ZUS dokonuje przeliczenia w grudniu, ale nowa, wyższa kwota emerytury wypłacana jest dopiero od stycznia następnego roku. To znaczy, że jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na wasze konto trafi już wyższe świadczenie. Daty wypłat zależą od tego, kiedy urodził się wasz ojciec. Tak, wiem, że to dziwne, ale taki jest system ZUS-u. Jeśli dzień urodzenia waszego ojca był między pierwszym a dziesiątym dniem miesiąca, emeryturę dostacie piątego. Jeśli między jedenastym a dwudziestym, dziesiątego stycznia. A jeśli między dwudziestym pierwszym a końcem miesiąca, piętnastego stycznia. Czasami mogą być małe przesunięcia, jeśli te dni wypadają w weekend lub święta, wtedy ZUS wypłaca pieniądze wcześniej. Pamiętajcie też, że od waszej emerytury zawsze odprowadzane są składki na ubezpieczenie zdrowotne. To jest dziewięć procent emerytury brutto, ale od niedawna obowiązują nowe zasady i możecie odliczyć część tej składki od podatku. Nie wchodząc w zbyt skomplikowane szczegóły, chcę was zapewnić, że nawet po odliczeniu tych składek, jeśli dostaniecie podwyżkę na przykład o trzysta złotych brutto, to na rękę wciąż będzie to około dwieście siedemdziesiąt złotych więcej. To wciąż bardzo przyzwoita kwota. Jest jeszcze jedna rzecz, o której chcę wam koniecznie powiedzieć, bo może dotyczyć niektórych z was. Jeśli macie emeryturę pomostową albo świadczenie przedemerytalne, to zasady są trochę inne. Takie świadczenia nie zawsze podlegają automatycznemu przeliczeniu w taki sam sposób jak zwykłe emerytury. Jeśli jesteście w takiej sytuacji, najlepiej zadzwońcie bezpośrednio do ZUS-u i zapytajcie o waszą konkretną sytuację, bo tutaj mogą być wyjątki.
Chcę też, żebyście wiedzieli o jednym bardzo ważnym szczególe, który może was zaskoczyć. Jeśli po przejściu na emeryturę pracowaliście i opłacaliście składki, ale jednocześnie zarabiacie na tyle dużo, że przekraczacie tak zwany próg, który wynosi obecnie około siedemdziesiąt procent przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce, to Z U S może zmniejszyć waszą emeryturę lub nawet zawiesić jej wypłatę. To dotyczy głównie osób, które przeszły na wcześniejszą emeryturę przed osiągnięciem powszechnego wieku emerytalnego. Jeśli macie sześćdziesiąt pięć lat lub więcej jako mężczyzna albo sześćdziesiąt lat lub więcej jako kobieta, to możecie zarabiać ile chcecie i nikt wam emerytury nie zmniejszy. Ale jeśli jesteście młodsi i pobieracie emeryturę wcześniejszą N P, górniczą, mundurową czy pomostową, to musicie uważać na te limity zarobków. Mówię wam o tym wszystkim nie po to, żeby was nastraszyć, tylko po to, żebyście mieli pełną świadomość swoich praw i nie stracili pieniędzy, które wam się należą. Widziałem już tyle przypadków, kiedy ludzie przez lata nie wiedzieli, że mogliby dostać wyższą emeryturę, bo nikt im tego nie powiedział. ZUS nie dzwoni do was i nie mówi: hej, panie Janie, może pan dostać więcej pieniędzy, niech pan sprawdzi. Musicie sami być czujni i aktywni. Dlatego właśnie chcę wam dać kilka prostych kroków, które możecie wykonać już dzisiaj. Po pierwsze, jeśli pracowaliście w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku po przejściu na emeryturę, to w grudniu lub styczniu sprawdźcie swoją skrzynkę pocztową. Powinna przyjść decyzja Z U S u o nowej wysokości emerytury. Przeczytajcie ją dokładnie. Sprawdźcie, czy kwota się zgadza z tym, czego się spodziewaliście. Jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, dzwońcie na infolinię Z U S u dwadzieścia dwa pięćset czterdzieści pięćdziesiąt jeden lub idźcie osobiście do oddziału. Po drugie, załóżcie konto na platformie usług elektronicznych Z U S u. Wiem, że dla wielu z Was internet to skomplikowana sprawa, ale to naprawdę warte wysiłku. Możecie poprosić dzieci lub wnuki, żeby wam pomogli. Na tym koncie zobaczycie całą historię waszych składek, wszystkie decyzje emerytalne i będziecie mogli składać wnioski online, bez wychodzenia z domu. To ogromne ułatwienie. Po trzecie, zachowujcie wszystkie dokumenty związane z waszą pracą po przejściu na emeryturę. Umowy o pracę, paski wypłat, potwierdzenia składek, to wszystko może się przydać, jeśli będziecie musieli coś udowadniać w Z U S. Nie wyrzucajcie niczego, przynajmniej przez kilka lat. Po czwarte, jeśli wiecie, że coś jest nie tak, nie czekajcie. Im szybciej zgłosicie problem, tym szybciej zostanie rozwiązany. Z U S ma terminy na rozpatrzenie wniosków i jeśli coś będzie nie w porządku, macie prawo do wyrównania, czyli dostaniecie zaległe pieniądze wstecz od momentu, kiedy powinniście dostać wyższe świadczenie. Wreszcie po piąte, rozmawiajcie z innymi emerytami. Wymieńcie się doświadczeniami, pytajcie znajomych, co oni dostali, jak załatwili swoje sprawy w Z U S. Czasami najlepsze porady dostaniecie właśnie od kogoś, kto przeszedł przez to samo. Wiem, że to wszystko może brzmieć trochę przytłaczająco, ale uwierzcie mi, naprawdę warto poświęcić trochę czasu, żeby upewnić się, że dostajecie wszystko, co wam się należy. Różnica między trzema tysiącami a trzema tysiącami trzystu złotych miesięcznie to w ciągu roku jest trzy tysiące sześćset złotych. To niemal połowa trzynastej emerytury.
A jeśli ta różnica jest jeszcze większa, to mówimy o naprawdę poważnych pieniądzach. Chciałbym jeszcze dodać jedną rzecz na koniec. Czasami słyszę od ludzi, och, po co się tym przejmować, te kilkadziesiąt złotych nic nie zmieni. Ale wiecie co? Każda złotówka się liczy. Zwłaszcza teraz, kiedy wszystko drożeje, jedzenie, leki, rachunki za prąd i gaz. Ta dodatkowa setka dwieście trzysta złotych miesięcznie może oznaczać, że kupicie lepsze lekarstwa, pójdziecie do lekarza prywatnie albo po prostu będziecie mogli trochę odetchnąć finansowo. To nie są marne pieniądze. To są wasze pieniądze, na które ciężko pracowaliście przez całe życie. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny i że teraz lepiej rozumiecie, jak działa grudniowe przeliczenie emerytur przez Z U S. Jeśli pracowaliście po przejściu na emeryturę, to sprawdźcie, czy dostaliście przeliczenie. Jeśli nie, to działajcie. Nie bójcie się pytać, nie bójcie się dochodzić swoich praw. Z U S to nie jest jakaś niedostępna forteca, to jest urząd, który powinien was obsługiwać i dbać o to, żebyście dostali wszystko, co wam się należy. A jeśli coś jest niejasne, zawsze możecie wrócić do tego materiału, przejrzeć go jeszcze raz albo poprosić kogoś z rodziny, żeby wam pomógł. Życzę wam wszystkim zdrowia, spokoju i jak najwyższych emerytur. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.